Tomasz Lis, witam Państwa. Zaczynamy od wyrozumiałości, która to cnota dotychczas nie była zbyt często przypisywana Polakom. Najwyraźniej niesłusznie. Mniej więcej połowa Polaków, prawie połowa Polaków wykazuje wyrozumiałość niemal absolutną, ponieważ gdyby tej wyrozumiałości nie wykazywali, rząd Prawa i Sprawiedliwości dawno wyleciałby w powietrze. Najnowsza historia w sobotnia telewizja T V N i materiał o obecnym szefie N I K u, wcześniej ministrze finansów, panu Banasiu, który przez zupełny przypadek oczywiście o niczym nie wiedział, w jego kamienicy, jego kamienicy zainstalował się hotel na godziny. Pan Banaś oczywiście nie wiedział, że za usługi tam nie wystawia się paragonów. Pan Banaś chyba nawet nie znał tego pana z pierścieniami na każdym palcu, bo oczywiście nie ma kontaktów z sutenerami. Jaki wpływ będzie miała ta historia na sondaże? Precyzyjnie prawdopodobnie żaden. Dokładnie taki wpływ jak dwie wieże Kaczyńskiego, jak szajka hejterów w Ministerstwie Sprawiedliwości, jak dwadzieścia milionów minimum wywalone w błoto przez Polską Fundację Narodową, jak afera A, B, C, D, E, F, G, H i tak można wymieniać. Co każe zadać pytanie, dlaczego ludzie, połowa społeczeństwa przynajmniej, jest tak odporna na te wszystkie kolejne informacje. A. Nie wiedzą, oglądają tylko T V P, nie wiedzą. B. Oglądają, nie rozumieją. C. Oglądają, ale mówią, dają na pięćset plus, nie ma sprawy. Może D. Oglądają, rozumieją, ale dostają pięćset plus, a w ogóle to nasi, więc mogą kraść. Ale prawdę mówiąc, nie mam tutaj najmniejszej ochoty pastwić się nad wyborcami Prawa i Sprawiedliwości. To jest ich partia, to są ich politycy, ich lubią, im ufają. Trzeba to przyjąć do wiadomości. Problem, jeśli mam, to problem z wyborcami po stronie, rzekłbym, obywatelsko-demokratycznej, których część niezmiennie powtarza, chyba nie pójdę głosować, nie ma na kogo głosować, opozycja jest słaba, kandydaci są słabi. Tak? Naprawdę tak uważacie? W porządku. To jest państwa, tych, którzy nie chcą głosować, święte obywatelskie prawo, żeby w procesie politycznym, wyborczym, w wyborach, prosto mówiąc, nie brać udziału. Chciałbym tylko, żeby państwo naprawdę przyjęli do wiadomości. Jeśli państwo nie idą głosować, to w praktyce popierają państwo PiS. Ni mniej, ni więcej. Czyli głosują państwo na Banasiów, na Ziobrów i tak dalej, i tak dalej. I na taką Polskę. Takiej chcecie, taka będzie. Już za chwilę pierwszy gość, profesor Wojciech Sadurski.
Pan Marian Banaś był właścicielem kamienicy, która została wynajęta na hotel yy, i Y, I to jest wszystko, co mogę
Na godziny? Osobom, które są znane z świata przestępczego.
To jest mrożąca krew w żyłach opowieść o patologii i mafijnych układach państwa PiS.
Przyznaję, że sprawa wymaga wyjaśnienia, to znaczy ja nie, nie, nie lekceważę tego.
Wydaje mi się rzeczą zupełnie dziwną, że służby specjalne nie były w stanie wpaść na to, że pan minister Banaś prowadzi, być może bez swojej wiedzy, interesy z gangsterami.